Dzień dobry Państwu. Witam Państwa z miasta Łodzi. Pozdrawiam wszystkich mieszkańców gminy Wieliszew, wszystkich, którzy bawią się dzisiaj na naszym święcie w Wieliszewie. Pozdrawiam tych, którzy będą brali udział w loterii. Losowanie za chwilę poprowadzi pan Konrad, reprezentujący firmę Smolar. Jest to loteria Rozlicz PIT w Wieliszewie. Wygraj samochód. Wszystkim Państwu życzę powodzenia. Dziękuję.
Dzień dobry, kłaniam się serdecznie jako organizator loterii. Dziękuję Państwu wszystkim za zgłoszenia. Na potrzeby loterii przygotowaliśmy urnę, która jak widać jest pusta. Dodatkowo przygotowaliśmy losy. Każdy los ma nadany swój indywidualny numer oraz imię oraz ulicę zamieszkania uczestnika. Pozwolę sobie teraz wrzucić wszystkie losy do urny i rozpoczniemy losowanie. Losy wymieszamy. Losowanie rozpocznie się od nagrody głównej, czyli samochodu, a następnie pozostałych nagród, aż do 11 numeru. Po 11 numerze będą losowani laureaci nagród rezerwowych. Bardzo proszę, panie wójcie.
No, ktoś się będzie bardzo cieszył. A tą osobą jest pani Lidia z ulicy Warszawskiej, numer 481. Jest to numer indywidualny loterii wygenerowany w systemie.
Możemy kolejny.
Teraz losowanie nagrody drugiej. Jest to laptop marki Lenovo. Jest to pani Anna, numer 52, ulica 600-lecia. Nagroda numer 3 to voucher na meble. Spróbujemy z drugiej części urny. Numer 611, Karolina z ulicy Krótkiej. Nagroda czwarta, voucher na przelot liniami Rejnar. Pani Monika, ulica Niepodległości, numer 477. Nagroda piąta, tablet marki Lenovo.
Pani Magdalena, ulica Kościelna, numer 1065. Nagroda szósta, również tablet marki Lenovo. Pan Antoni z ulicy Warszawskiej, numer 482. Nagroda siódma, tablet marki Lenovo. Pan Ryszard z ulicy Szkolnej, numer 722. Nagroda ósma, również tablet marki Lenovo. Pan Bogusław z ulicy Leśnej, numer 174. Nagroda dziewiąta, voucher PSB Mrówka Wieliszew. Pani Karolina z ulicy Jeziornej, numer 633. Nagroda dziesiąta, również voucher PSB Mrówka Wieliszew. Pan Dariusz z ulicy Szkolnej, numer 558. I nagroda 11, również voucher PSB Mrówka Wieliszew. Pani Małgorzata z ulicy Jeziornej, numer 948. I teraz o zdanie.
Zakończyliśmy losowanie laureatów nagród głównych oraz nagród pierwszego, drugiego, trzeciego i czwartego stopnia. Rozpoczniemy losowanie nagród, przepraszam, laureatów rezerwowych do wyżej wymienionych nagród.
I teraz tak, jest to losowanie 12, rezerwa, laureat Nagrody Głównej. Pani Bożena z Modlińskiej, numer 361. Losowanie 13, rezerwa, laureat nagrody pierwszego stopnia do laptopa marki Lenovo. Pan Jarosław z Willowej, numer 284. Losowanie 14, rezerwa, laureat nagrody drugiego stopnia, voucher na meble. Pani Dorota z Nowodworskiej, numer 148. Losowanie 15, rezerwa do nagrody trzeciego stopnia, voucher na przelot liniami Rejnau. Pani Dorota, ulica Krótka, 335.
Losowanie 16. Rezerwa. Laureat nagrody czwartego stopnia, tablet marki Lenovo. Pani Sylwia z ulicy Kościelnej, numer 598. Losowanie numer 17. Trochę dłużej pomieszam. Rezerwa, laureat nagrody czwartego stopnia, tablet marki Lenovo. Pan Zbigniew z ulicy Wspólnej, numer 59. Losowanie 18. Laureat nagrody czwartego stopnia, tablet marki Lenovo. Pan Jarosław z ulicy Dworcowej, numer 329. Losowanie 19. Też rezerwa do nagrody tablet marki Lenovo. Pani Aneta z ulicy Jeziornej, numer 688. Losowanie numer 20. Rezerwa. Voucher PSB Mrówka Wieliszew. Pani Agnieszka z ulicy Sosnowej, numer 1219. Losowanie 21. Voucher PSB Mrówka. Pani Magdalena z ulicy Wiejskiej, numer 24. I ostatnie losowanie, numer 22. Jest to również voucher, rezerwa do vouchera PSB Mrówka. Pan Bogdan z ulicy Kościelnej, numer 1093. Same czynności losowania za nami zostały zakończone.
Serdecznie Państwu jeszcze raz dziękujemy za udział, za to, że nas widzicie.
Gratulujemy zwycięzcom.
Gratulujemy zwycięzcom. Będziemy się z nimi kontaktować telefonicznie i do zobaczenia.
Dobranoc.